Do jakiegoś misklika.
Bo?
Nie wiem. No Jezu, jak zwykle. O, wkleiło się. Nie wpięłam jak na razie. No Jezu, jak zwykle. Więc to wyłączam, to wyłączam, włączam Rockstara i jest git. Nie ma na razie zagubionych klatek, więc jest zajebiście.
Włączę Rockstara, będą mi dupa.
No bo nie. Nie ma chuja, że mi pociągnie. Jakie smutne.
Co? Hm.
Mm. Teraz internet coś. Tak, mogę zaryzykować tym, ale to wiąże się z ryzykiem, ale bez ryzyka nie ma zabawy.
Hey, I'm going, man, before you take advantage.
Ale to ma wiele konsekwencji. Nie to.
To ja ci mogę posłać podczas cutscenki szok.
Ale, to, ale tam taka scenka yy, z tym golfem. To ona chyba była najdłuższa w moim życiu.
Bo?
Nie wiem, długa strasznie była. <laughs>
Wysłałem ci zapro.
O, myślałam, że już jestem.
Dobra, jestem. <clears throat> Gdzie się ustawia to coś? To G P S? Nie.
No co ty chcesz teraz?
No, w San Niger.
Preferencje. I tu ustawiasz.
Okay. Pobiegam sobie trochę, czemu by nie? <clears throat>
Ja na razie to widzę tylko sam czarny ekran.
Jestem zjebana!
Czy ty właśnie...
Tak!
Nie wierzę, nie.
Jezu! No wiedziałam, że jakiegoś mi sklika wej...
O,
Eee.
o Boże, o Boże. O, zgubione klatki masz.
No mało.
<laughs>
Nie <laughs> śmiej się ze mnie.
O Boże, kobieta. O Boże, z kim ja pracuję?
Z najlepszym człowiekiem świata.
Ta, mi skliknęła kurde i...
Dobrze, żeś powiedział, bo bym się nie skapnęła.
Tak, i Lejwy taki cały czarny chodził, nie?
No.
O Boże, o Boże, o Boże.
No, mam nadzieję, że wszystko będzie git. Jeżeli też będę oglądać. Mam nadzieję, że mi się nic nie zjebie, bo będę zła.
Na jakim ty necie? Nie, no na tym to nie oglądaj, to już na moim oglądaj, ale nie na tym. Streama zepsujesz.
Ale mi nie działa. Ale mam pięć G. To jest inne.
To jest ten sam.
To jest inne.
Inna to jesteś ty.
Mhm. Ale jakoś ja chciałam połączyć się z tym, to tak kurwa nie działało.
Mm. O! Nice.
To jest twój Android?
No. Hasła nie pamiętam.
Nie, już jestem połączona.
O ty śmieciu.
O, działa. Pięknie. O, dwie osoby. Kurwa, ale się jaram. Też myślałam, że nie działa mi z tego.
Dobra. Franklino, mów mi gdzie. O, o, mm.
Kurwa, do wanilii musi jechać.
Tam to ja mogę pojechać.
Dwuznacznie to zabrzmiało.
Shit, ale bym walnął. Jeszcze sześćdziesiąt osiem tysięcy za to zlecenie, to panie.
Mało. Znaczy, a, za to, no, no wiadomo. Yy, mogę zrobić zwiat?
A rób se, ja i tak na razie zajęty jestem. Dobra. Yy. Safe, tu nie ma safe'u. Siema panowie.
No ale...
Też zdycha. Kurde. Dobra. Mm. O, dzień dobry panienko.
O.
O ty śmieciu.
Nawet nie pytam.
Dobra. Allah Akbar.
Okay, here we go. Let's find out what's in that vault. First, we need someone with the right login credentials for their security system.
Miałam kurwa lepsze.
I've tracked the rough location of a member of Duggan's security team using his phone signal. Head over there and find him.
Co we mnie strzelasz ty? Ty, to była najmądrzejsza z mojej strony sztuczka. Przylepiłem bombę do drzwi i wysadziłem. I otworzyłem drzwi i wysadziłem. Tu jest kodzik.
Nie za głośno.
Dobra. Dobranoc. Proszę pana. Klub zamknięty, nie można wchodzić. Dobra. Dawaj no to. No i my.
No i szybko się też właśnie cygara wpadnie mi do kieszeni. Nieźle.
Co ty, co ty tam w wanilii robiłeś?
Strzelałem.
Po co?
Bo musiałem.
Mhm.
Eee, mogę ci wynająć serwer five M, chcesz? Nie, nie chcemy, wiesz? Nie, dzięki. Ja to też niech mi się jakiś wypowie, bo może, może ona będzie chciała. No odpowiadaj, a nie.
<laughs> Ja nie wiem, co to jest.
Ty to jesteś naprawdę. five M to jest ten. Taki serwer role, roleplay.
A, R P.
No R P.
Nie, na razie nie, nie planujemy na razie tego. A co teraz tak szczerze? To kurwa się za to płaci?
A ja wiem.
Aha.
Ja nie znam się na takich rzeczach. Dzień dobry, proszę pana. A co pan tu robi?
There he is. I've uploaded a SecuroServ app for you to hack his phone and get those login details.
Tylko, tylko idzie w moją stronę.
Thing works well, but you'll need to stick close to get the data.
No. Nie, no oczywiście, że idzie w moją stronę, bo czemu by nie?
Howdy, buddy. How are you?
No, zakręcił, pięknie.
Yeah, well, same old, same old. What? No, it's me. I ain't your dad. Your old man been dead twenty years.
Dobra, to jest jeszcze. Ja sobie wynajmę.
Excellent. That's exactly what I needed. Now head over to the casino.
Z, wynajmę ta.
You take good care, old friend. Just stay in the game. So long.
Dobra.
Dobra, co ja się będę bawić? No i w drzewo.
Miziaki umie bardzo dobrze jeździć.
No, bardzo.
Kabum.
Nie, no Kurumą. Weź.
Też tak mówiłem, i co? Kabum było.
Kurumą?
No.
Wiesz co, ja chyba utknęłam Kurumą.
Niezła jesteś. Niezły agent z ciebie.
No. Jaki tam ze mnie agent? Ja jestem kryminalista, nie agent.
Ja idiota.
No.
Dobra, lepsze hamulce, zwiedzaj.
Dobra, jednak nie utknęłam.
To brawo dla ciebie. Wolałbym nie, gdybym tego nie kupił. Tutaj nie, ale i Rocik Tor. Liczny, wać. Tuner. Też chyba suwa, nie sportowy. Nie. Taki to
Na szczęście, bo masz o jeden level, level ode mnie wyższy. Mm, czuję się niesprawiedliwa.
Dobra.
No, idioci pod moje...
Auto jakoś wygląda.
Tu jest tak jasno, czy ja po prostu nie widzę?
Nie mam pojęcia. Dobra, trzy. Dobra, to ja czekam na miziaczki. Zobaczymy.
Okay, bring out your phone and search for a Wi-Fi signal we can piggyback on.
Jak ja jestem o trzy levele większy od ciebie, co ty mi gadasz?
And try not to look too conspicuous while you do it.
Aha, było zawsze o jeden. Mm. <clears throat> Fajnie. Lewo, prawo. Dobra, prawo. Nie, lewo. To już może być? Nie. Wytyfy.
Tu, w prawo. Nie tu, tak, w prawo.
You got me in. Let me work my magic.
Gość przypadkiem też byś trafiła. Już był bliżej, ale...
You only have a limited amount of time in the security.
Nie jedynka.
Dobra.
Złoto.
Find what's in that vault and snip
No kurwa, forsa.
<laughs> No ale ty to masz szczęście.
whatever else they have tucked away down there. You might find some.
No chyba mogę ten.
Nie. Nie masz trzech tych zrobionych. Nie.
Nie muszą być elity.
What's that look like?
Co? Nie muszą to być
Nie muszą być ten.
The green stuff, huh?
elity, ale to muszę już trzy podejścia zrobić.
Yeah, it's too much currency, so we'll still need to launder it through a buyer.
Agresywne, ciche i sprytne.
Shouldn't be hard, though. Head back to the arcade when you're ready.
Widzę, że już niezadowolona jesteś.
Ale auto. No to jest spoko, ale nie spoko. No to cichy będzie. Jak nic.
Rozumiem, że sprytną zostawiasz na kiedy indziej.
No, może jak będzie ten.
I znowu się... Dawaj od razu do mnie jedź. A ja cię zaproszę już.
A po co mam do ciebie jechać?
No jakoś to trzeba zacząć, nie? Bo to teraz mamy misję w terenie.
No jestem.
To dobrze, to zapraszam do środeczka.
No po co? No, żeś zapar...
Abyś
zaparkowałeś tak, że potrąciłam niewinną osobę.
należało jej się.
Whatever.
Hey, it's me. Your headset working okay?
Właśnie po to ci kazałem wejść do środka, żebyś była razem ze mną w helce.
I ain't gotta tell you this, but you need both hands for this kind of work, you know.
No, ale mi nie odpowiedziałeś dlaczego.
Many big-time real estate investors come through with the money for lease and handle this kind of action, too.
Ja się pytałam.
Shit, you the perfect partner, believe that.
Chyba.
Siadaj.
I mean, I never thought my dumb ass would be doing business from a fucking skyrise.
W T F, jak my wyglądamy.
No to jest akcja cicho, coś tam.
Okay, shit, enough of the thank yous.
Siadaj, nie gadaj.
So what we doing again? Oh, yeah. Man, nothing to make a player feel like he's got back in the game more than fucking with the F I B.
No dobra.
All right, so I got you all the right tools, homie. Everything you need to get inside. Just get that chopper over to headquarters and Imani will tell us how we can track down Dre's phone.
Aby pić szampana.
It don't get more A-list than Dre, homie, so stay sharp, all right?
A włącz sobie pierwszoosobowy, to zobaczysz.
Hey, Imani, what's the plan again?
We're looking for Dre's phone, right? So, this is the one time we can be
Na trzeźwo się nie da.
Z tobą na pewno.
grateful the F I B is tracking absolutely everything.
A jak ty pilotujesz?
We get access to their system, we'll know it all.
<laughs> Yeah, but how?
Okay, their H Q is totally secure. They won't let you pass the security unless they want you to get past it.
Się... Kurwa, to, to jest tak nierówny teren, że tu się nie da pilotować.
For like an emergency or something. I'm going to fake a fire drill. They use smart systems these days, totally hackable.
To jest, kurwa, no to się dobrze lądować nie, na, nie da.
<laughs> Okay.
Once that's happening, they land onto the roof and go down through the
No, w końcu.
Chciałam powiedzieć pilotaż trochę bezpiecznie, bo chcę przeżyć.
skylight with the glass cutter you set them up with.
Nice. Hey, you got that?
No cicho, tak? To ja nie mam nic, to cicho.
Shit, we'll speak again when you inside.
Nie, nie dali mi nic, ja nie lubię. Może... Nie będę wchodziła, żeby, żebyś mnie nie uchrzanił.
Ja pierdolę. <laughs> Jakie ty masz kurwa szczęście, naprawdę. Coś ten dzień dzisiaj nieudany.
Zaraz mi jakiś error wyskoczy. Boję się.
O nie, w stronę.
<laughs>
Sam się zajebałem, brawo kurwa. Tylko dlatego, że trzymałem przy sobie bombę. Dobrze, że ludzie tego nie widzieli. No kurwa, już wysadziłem te drzwi.
No dalej leci?
No.
Mhm.
Ojej, dobra. Trochę fabułka się przypomina. Musisz komputer włączyć.
No też mi się tak wydaje. <clears throat>